Witam, elo, cześć, siemanko, z tej strony wasz ulubiony youtuber, czyli Kapitan Zgredek. Witam was na moim pokładzie, witam was w kolejnej części przygód Kangurka Kao. Może bez zbędnego gadania lecimy dalej. To szalona jazda, ciekawe o co chodzi.
Śpiesz się do kopalni kryształów. Maszynista szykuje tam transport zwierząt dla Huntera.
A, o co chodzi?
Masz bardzo mało czasu, więc wykorzystaj snowboard.
Sorka. Ja wiem, o co chodzi, już nie wiem, co mówię. Tutaj nie mam monet, bo ja, nie wiem, minutkę tego etapu przeszedłem, zaraz wam powiem dlaczego. No, lecim. Po pierwsze, i tak go chciałem zacząć od nowa, bo moje kalectwo i... Tutaj jak wciśniecie W, możecie szybciej sterować, a jak A, to wolniej. Po pierwsze, zaraz wam powiem dlaczego, bo moje... O! Chciałem zbierać te wszystkie i nie mogłem, bo nie jestem Boży. Chodziło mi nie może o sprawność, a czas reakcji. Opóźniony trochę w nim. Więc po pierwsze chciałem zebrać te wszystkie monety. Powiem wam, że zawsze chciałem się nauczyć jeździć na snowboardzie. Na nartach nie, na snowboardzie tak, nie w ogóle na deskorolce. Aczkolwiek z moim kalectwem to prawdopodobnie skończyłbym z połamanym kręgosłupem, a przynajmniej dwiema nogami. Albo obydwiema rękami. A drugi etap zaczął się tu. Nie ogarnąłem, jak my mamy, moi drodzy, sterować, już wam pokazuję gdzie. Wow. To był fail, ale niereżyserowany. <laughs> Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Tutaj. Wciskałem spację. Działa. Tutaj już nie działa. Próbowałem milion razy z W, ale się okazało, że z W mi wcale go nie przyspiesza, z A mi nie przyspiesza. Milion razy tu spadałem, o... Nie wiedziałem, podwójny skok w ogóle na desce snowboardowej nam nie działa, ale przecież nam mówiła pszczółka, że w ogóle na lodzie nie działa i nie wiedziałem, o co chodzi. Co się potem okazało, co i tak jest trudne. Musimy przytrzymać spację od momentu, kiedy zaczyna nam się ten czerwony kolor, a puścić, jak spadniemy. Tylko nie jak spadniemy, bo jak spadniemy i będziemy dalej trzymać, to właśnie zrobimy to. Podwójny skok. Musimy zaraz przed samym lądowaniem, zanim dotkniemy jeszcze tej zielonej rampy, puścić spację. Czyli tak, jak sobie sterujemy, znaczy sterujemy, jedziemy, to trzymamy, puszczamy. Zaczyna się czerwone, czyli trzymamy, puszczamy. Zanim wylądujemy. Trzymamy, Widzicie, chwila nieuwagi, puścicie trochę za późno, on robi podwójny skok. I to samo przy czerwonym, trochę później zaczniecie wciskać spację. On wam nie doleci tutaj. Powiem wam, że to jest... Bo to zależy jak on się rozpędzi. Szybciej wyląduje albo wolniej. I powiem wam, że jest ciężko ten moment wychwycić. A też jest strach taki, że jak puszczę za wolno, to po prostu wpadnę do lawy, tak? O. O, tutaj za wcześnie z kolei. Przytrzymałem spację przed czerwonym. Także tu musicie się... To tak jak na tych grach na Androida, iOS-a czy tam Windows Mobile. Czy na przykład rzucacie do kosza i musicie idealnie takim paseczkiem na środku zatrzymać. Bo jak nie, to dupa. No i u mnie jest właśnie ta dupa. Dobra, póki co jest świetnie. Aha, czyli możecie puścić po prostu jak skończycie trzymać Jak wyskoczycie z czerwonego, to możecie już puścić. On już sam sobie wyląduje tam, gdzie musi. Już się przestraszyłem, że będziemy musieli powtarzać etap z tą lawą. Tutaj oczywiście możecie sobie W wcisnąć, wtedy będziecie szybciej jechać i <laughs> przeskoczycie. Tylko radziłbym wam jednak lepiej skakać niż ja. Nienawidzę lodu, wiem, że wam to już mówiłem, ale ja naprawdę nienawidzę lodu. Ja wolę błoto... Ała, ja wolę błoto, deszcz, ale nie zimę. Ała, biedny kangurek. Myli mi się, bo teraz sy przyspieszam, a ja przyspieszam W i wracam do niego. Wow, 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 wow.
Lubię takie etapy, jak już wam mówiłem, ucieczki, jak przed niedźwiedziem, czy... Nie pamiętam, gdzie to potem było. A, na chmurach, jak uciekaliśmy po tych mostach. Nie wiem, czy trochę nie jest za głośno teraz ten pieprzony odśnieżacz. Nie, to nie, jak to się mówi, odśnieżacz chyba. Może ściszę troszkę gierkę. Chociaż nie bardzo mam jak. Mam dwie ręce zajęte. Dobra. Uciekliśmy. Powiem wam, że nie był to dość łatwy etap. Lećmy może dalej, bo krótko nagrywam, to możemy sobie zacząć kolejny. Mamy kopalnię kryształów. Kopalnię, czyli pewnie będą i te...
Świetnie! Zebrałeś 50 gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności. Teraz atak ze skoku jest skuteczniejszy.
O, miło to słyszeć, będziemy dalej nokautować pszczoły. Chciałem powiedzieć, że jak mamy kopalnię, to pewnie będą tutaj... Nie, no Kao, ja chciałem przeczytać, co pisał na tamtej instrukcji. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Nienawidzę tych kasztanów, czy tam orzechów włoskich, kurde, nie pamiętam, co to było, chyba kasztany. Co my tu mamy? O nim mówiłem, jak ja ich kurde nie lubię, Jezu święty, to jest po prostu okropieństwo. O, co my tu mamy? Smaragdy i diamenty, chciałbym wam dać. Tak poważnie, co ja mam tym? A, już wiem.
Brawo ja. Będziemy kolejką jechać, ale nie, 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 nie. Najpierw sobie chcę zabrać monety, nie momety, bo jestem chytry na pieniądze. He, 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 he. Oczywiście żartuję. Aha! Czyli to będzie taki hardcore. No dobra, no to ja już to widzę po prostu przepięknie. Ała, co mnie bijesz, kurde? Człowieku, znaczy soplu. Znaczy stalagdycie, był stalaktyt? Albo stalagmit. Jedno to było, co wyrasta z ziemi, a drugie, co zwisa od sufitu. Ale nie pamiętam, któro to któro, także sorka. Bardziej się skupiłem na tym, jak my strzelamy tym bumerangiem, dlatego nie przypilnowałem skoku. Dobra. Ja już widzę, że to będzie zbyt hardkorowe jak dla mnie. No co ty? Wal go, kangur. Kurde, czym my tu staraliśmy? Kurde, czym my tu A, E się strzela, dobra. Jak już wiem, czym się strzela, mogę skupić się na jeździe. Wiecie co, ja jestem na tyle upośledzony, że po pierwsze, przecież mam tu bumerangi i świruję bałwana, to raz. Ała. Ciekawe, czy da się przycisk w ogóle bumerangiem pierdolnąć. Nie da się. A po drugie, przecież te pociągi się zatrzymują. Więc mogę przeskoczyć dopiero jak się zatrzymają, no ale... Ułomność to jest jednak ułomność. Coś tu jest, coś tu jest, coś tu, co.
Dzwon mi! Chyba na górze były te i mogłem chyba je wziąć, ale chyba mogę wrócić, tak? Jasne, że mogę. A jak mogę, to idę wolo. Tam się da wskoczyć? Pewnie się da, tylko będę musiał zębatki uruchomić czy coś. Albo to po prostu. Lol. Kało! Czemu tu się nie da kamerą sterować? Jak ja tego nie lubię! Ludu mój drogi! No co tu jest? Dobra, na tą windkę to my chyba musimy z góry skoczyć, tak mi się przynajmniej wydaje. Chodź, Kało. Dobra, źle mi się wydaje, tu musimy. Wezmę jeszcze te. I te. I serduszko. O, albo stąd nawet. Jestem inteligentnym przypadkiem. Staram się... Wybaczcie mi, że to jest taka trochę cisza, ja się staram mówić. Sam nie lubię oglądać filmów za bardzo, gdzie jest cisza. Jakiś long play na przykład, gdzie są no commentary. Bez komentarza. Ale muszę się, kurde, trochę skupić. Kwestia nawyku, znaczy nawyku, no... Ułomności swojej nie naprawię, tak? No kurde. Nie lubię takiej perspektywy, kurde, bo ja nie wiem, gdzie ja skaczę. No. Pająk, zostaw mnie. Ja ci nic nie zrobiłem. Nikomu z was nic nie zrobiłem. Co wy chcecie od biednego, kurde, kangurka?
Chamy rudy. Bigo! Bigo! Uj, jak groźnie. Ciekawe, czy tam się da wskoczyć. Już znam odpowiedź na to pytanie. Szkoda, że ucierpiała na tym biedna dupka kangurka. Śmieszne jest to, że to jest tak ułożone i my, kurde, też na to skaczemy. Kurde, czuję, że my to możemy wziąć. Po prostu ja to czuję. My to pewnie okrążymy, tak mi się wydaje. Lawa w Minecrafcie jest jednak mniej przerażająca. W sensie mniejsze jest ryzyko, że coś nam zrobi. No, Kao, bierz to. Kao! Dobra, ten nam poszedł easy. Ale diamentów, jak się nachapie. Won, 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 won. No, mówiłem won. Co byś chciał, kurde? Ty walczyć ze mną? Jestem O. Dlaczego lód? Ja się, kurde, pytam, dlaczego lód? Dlaczego? Dlaczego? No dlaczego? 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 Kurde, chciałem wskoczyć na to zielone, a to przecież mnie odbija właśnie. Co to było? To było przerażające, kurde. Co to, kurde, było? Jakieś przerażające papugi.
Wiecie, co wam powiem? A pies te monety. Ja chcę uciec z lodu. Ja nie chcę, ja po prostu nie chcę. Matko, córko jedyno, co tu się dzieje? Jeszcze co to są za jakieś kurde papugi, które... To pingwiny są, nie papugi. Jezu święty, jak ja jestem kurde ubogi umysłowo. To były pingwiny. Ludzie, ale będzie ubaw ze mnie. Jak ja się upokorzyłem w tym momencie, ja mówię na pingwiny papugi. Moje drogie, kochane ludy. Co tu się właśnie wydarzyło? Nie no, nie wierzę, to są pingwiny. Ciekawe, czy je się da upierdzielić. To chyba się nie da. Jak się nie da, to lecimy dalej. Szkoda, bo chciałam się kurde zemścić na nich za moje upokorzenie. Wait, my byliśmy koło pociągu. Przeszliśmy ten cały głupi etap z znienawidzonym przeze mnie lodem po to, żeby dostać się do kolei, przy której byliśmy? Chyba że to droga powrotna. A no dobra, skończony etap, no to ideolo, jak na 20 minut odcineczka. W takim wypadku ja się z wami, moi mili, żegnam. Jeżeli wam się podobało, komentujcie, subujcie, łapkujcie i udostępniajcie. Jak wam się nie podobało, to też komentujcie, piszcie dlaczego i tak dalej, i tak dalej, co poprawić. Ja, tak jak wspomniałam, życzę wam miłej reszty dnia lub miłego wieczoru, w zależności kiedy oglądacie to. Do zobaczenia. Pa, pa.